Dzisiaj chcielibyśmy pokazać aparat do U S G, który zawsze wydawał się być narzędziem tylko dla lekarzy. Jednakże od, dziś, od tego roku pielęgniarki też y, mogą go używać, właściwie mogły go używać zawsze, e, tylko w tym roku weszł, e, weszedł nowy standard kształcenia, e, w którym e, pielęgniarki na kierunku e, e, pielęgniarstwo magisterskie e, mogą nauczyć się e, korzystać z tego aparatu, e, po to, żeby na przykład zobaczyć, czy pęcherz e, moczowy jest wypełniony, czy cewnik do pęcherza jest założony w odpowiednim miejscu, jeśli się znajduje w pęcherzu. Możemy sprawdzić na przykład żołądek. Czy w żołądku znajduje się e, sonda, którą umiejscowiliśmy i czy żołądek jest wypełniony jakąś treścią. E, I taka najbardziej e, aktualnie, można by powiedzieć, modna e, rzecz, e, czyli dostępy naczyniowe. Mm, Pielęgniarki dość często korzystają, e, za-, właściwie zakładają e, dostępy naczyniowe i aparat U S G może nam to w dużym stopniu ułatwić e, poprzez to, e, że po prostu te naczynia będą w obrazie widoczne i e, z tego powodu będzie można łatwiej zacewnikować naczynia żylne.